Dzień dobry, jestem Pan Piotr, to jest Pan Piotr, witam w Pan Piotr. Pojawiło się wiele osób, które pytały, jak ja robię swoje głosy, na przykład Alastora, Voxa, czy nawet Robodoktorka, więc uznałem, że te trzy głosy pokażę wam, jak zrobić w darmowym programie do nagrywania, żebyście sami mogli tworzyć z tymi postaciami i żebyście mogli uwolnić swoją kreatywną duszę. Program, którego będziemy używać, nazywa się Reaper. To jest darmowy program do obróbki dźwięku. Dlaczego darmowy? Wiecie, jak dawno temu wyglądała licencja do WinRAR? Wyskakuje takie małe okienko, gdzie mówi: o, nie zapłaciłeś jeszcze, możesz nam zapłacić za ten program. I mówisz im nie. I korzystasz z programu za darmo. Ale możemy za niego zapłacić. Ja jeszcze się wstrzymuję i jeszcze muszę ocenić, czy ten program mi się podoba, czy nie. Oceniam go od 2 lat. Na pierwszy ogień pójdzie Alastor. Pokażę wam, jak on brzmi aktualnie.
And here's a sugar on the cream. He asked me to join his team. I said no, and now he's pissy. That's the tea. Ha, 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 ha.
Tego nagrania nie kojarzę.
Może masz ochotę na wszystko przez cały czas.
On to kiedyś mówił? Nie wiem, o co chodzi. Jak widzicie, fajny to jest efekt, tylko że jak go zrobić w ogóle w tym programie, jak się ten program obsługuje, zaraz wam pokażę. Jak włączycie sobie ten program, to się wam wyświetli coś takiego mniej więcej. Tutaj na górze po prawej stronie klikacie sobie, żeby wybrać wasze wyjście i wejście audio. Najprawdopodobniej będziecie mieli właśnie takie okienko. Tutaj sobie wybieracie mikrofon, a tutaj wybieracie sobie głośniki albo słuchawki. Te ustawienia niżej dostosujcie do tego, jakie wasz mikrofon ma parametry. Możecie to sprawdzić w panelu sterowania. Klikamy Windows, mamy panel, wpiszemy sobie, jest panel sterowania, mamy dźwięk. Jak sobie wejdziemy w dźwięk, możemy sobie wybrać mój mikrofon, nagrywanie i Focusrite USB Audio to jest mój mikrofon i jak sobie wejdziemy w zakładkę zaawansowane, to tutaj mamy format domyślny i tutaj mamy dwukanałowe 24-bitowe i 48 tysięcy herców, jakość studyjna. Teraz, skoro mamy już gotowy mikrofon i słuchawki, to możemy stworzyć nową ścieżkę. Nową ścieżkę tworzymy w ten sposób. Robimy sobie tutaj, klikamy sobie i jest Insert New Track. Niestety wszystko będzie po angielsku, to nie jest polski program. Insert New Track to jest wstaw nową ścieżkę, mamy nową ścieżkę. Tutaj możemy teraz wstawić jakieś audio. Żeby wstawić tutaj jakieś audio, możemy sobie po prostu coś przenieść z komputera, albo możemy nagrać bezpośrednio. Żeby nagrywać, możemy sobie kliknąć to i teraz ta ścieżka jest przygotowana do nagrywania audio. Jest możliwość odsłuchu, jak widzicie. Najczęściej to działa słabo, bo po prostu jest wielkie opóźnienie. Jak klikniecie sobie prawym przyciskiem myszki na to czerwone kółeczko i klikniecie monitor input, żeby ten ptaszek zniknął obok, to w ten sposób możecie wyłączyć ten odsłuch. Dobrze wam radzę, zróbcie to, jeśli was to denerwuje. I kiedy mamy sobie tą ścieżkę, jest przygotowana do nagrywania, mamy teraz tutaj małe czerwone coś, co też można kliknąć i tutaj już zaczniemy faktycznie nagrywać. I jak widzicie na tej ścieżce Teraz się pojawia to, co mówię. Więc o to nam chodzi. Bardzo dobrze, kiedy chcemy zatrzymać nagrywanie, to klikamy jeszcze raz tą samą kropeczkę i mamy nagranie. Zaczniemy faktycznie nagrywać to, co mówię. Dobra, i ostatnia rzecz, którą potrzebujemy, żeby się pobawić w tym programie, to jest dodawanie efektów, żeby właśnie te głosy były takie ciekawe. Żeby dodać efekty, klikamy sobie FX obok tej ścieżki naszej. I tutaj wyświetli nam się lista różnych efektów, które możemy nałożyć na tą ścieżkę. Wasza lista będzie dłuższa, ale ja sobie tutaj zapisałem swoje ulubione w favorites. Tutaj normalnie wam się taka cała lista będzie pokazywała, tego jest mnóstwo. I tymi efektami będziemy się bawić, moi drodzy. Będę wam tłumaczył, co który robi, żeby właśnie uzyskać takie efekty fajne, żebyście mogli sami sobie pokombinować. Więc co z tym całym Alastorem? Mamy tutaj tą ścieżkę, tutaj widzicie, że jest na zielono, dlatego że są nałożone już efekty. I dlatego tak się to wyświetla. Możemy też kliknąć ten przycisk, żeby te efekty wyłączyć i zobaczyć, jak to brzmi w oryginale.
And here's a sugar on the cream. He asked me to join his team.
A teraz z efektami.
And here's a sugar on the cream. He asked me to join his team.
I teraz jak coś takiego uzyskać? Jak sobie wejdziemy w listę efektów, to mamy na pierwszy ogień Rea EQ. Żeby dodawać te efekty wszystkie z listy, to sobie klikacie tutaj przycisk Add, klikacie sobie coś dwa razy i doda wam się do listy i możecie tutaj już się bawić. Żeby znaleźć te wszystkie efekty, po prostu wejdźcie sobie w Add i możecie tutaj nawet sobie wyszukać Rea EQ i będziecie mieli, możecie sobie tak wybierać. Więc jak znajdziecie sobie te Rea EQ, co to jest? To jest tak zwany equalizer. Dzięki niemu możemy określić, jakie dźwięki powinny brzmieć głośniej, a jakie ciszej. W tym wypadku akurat zaznaczyłem, że niższe i wyższe dźwięki powinny być ściszone. Sobie ruszacie tymi kółeczkami, one wam tu określają, możemy zrobić fajne rzeczy tym. Następny efekt to jest Compressor. Nie będę udawał, że wiem, co to robi. Znalazłem ten efekt na liście i po prostu podoba mi się, jak on brzmi. Kiedy go sobie dodamy do tej listy, to robi większość roboty co do tego głosu efektu Alastora.
He asked me to join his team. I said no and now he's pissy. That's the tea.
Jeszcze dodałem efekt Saturation, który ma jeszcze bardziej podkręcić te wysokie dźwięki.
And here's a sugar on the cream. He asked me to join his team. I
Jak słyszycie, ten dźwięk brzmi, jakby był zepsuty. To jest tak zwany przester. To się dzieje, kiedy niektóre partie nagrania są po prostu za głośne i brzmią, jakby trzeszczały. Ale to jest efekt, który my chcemy uzyskać, bo jednak to radio ma nieco trzeszczeć.
W tym przypadku nadal to brzmi źle, ale zajmiemy się tym tak, żeby to brzmiało jeszcze dobrze. Najpierw, jeszcze wcześniej, dodamy sobie delay. To jest efekt, który dodaje lekkie echo, jakby twoje nagranie się tak powtarza kilka razy.
And here's a sugar on the cream. He asked me to join his team.
Teraz mamy takie echo, ono dobrze brzmi po prostu w tym wypadku. Tutaj wszystkie te efekty oczywiście mają różne ustawienia, które możecie sobie tutaj poprzesuwać w różne strony. Możecie sobie pokombinować, po prostu uważajcie na uszy, bo czasami te efekty po prostu są bardzo głośne. Następny efekt to będzie limiter. Rea Limit to jest efekt, który pozwoli nam podgłosić trochę te cichsze fragmenty i trochę ściszyć, stonować te wyższe, te całe nagranie. W tym wypadku ustawiłem sobie po prostu na -3, to znaczy, że będzie starał się ten efekt utrzymać głośność poniżej poziomu 3 decybeli. Dzięki temu już to nagranie będzie trochę mniej bolało.
He asked me to join his team. I said no and now he's pissy. That's the tea.
Następny mamy kompresor. Jest wiele różnych rodzajów kompresorów, ja sobie wziąłem ten, bo ten jest taki prosty do obsługi i dobrze działa. On jeszcze bardziej nam stonuje te głośne fragmenty. Tutaj zaznaczyłem sobie na threshold -10, to dzięki temu będzie pilnowało, żeby no nie było za głośno po prostu.
I said no and now he's pissy. That's the tea.
Jak widzieliście, tutaj ten czerwony paseczek pokazywał, jak bardzo to audio jest ściszane na bieżąco. Następny mamy Three Band Equalizer. To jest uproszczona wersja tego pierwszego Re-Equalizer. Tutaj mamy po prostu do obsługi trzy dźwięki: wysoki, średni i niski, i sobie ustawiamy, który chcemy jak bardzo ściszyć. Niskie dźwięki ściszyłem o 1, średnie o 2 i wysokie o też 2. No i w sumie to jest nasz cały efekt Alastora już gotowy. Na koniec, jeśli chcecie dodać trochę więcej przestrzeni do tego głosu, to możemy sobie jeszcze dodać Reaverb. To jest efekt, który nam pozwoli dodać takie echo, że głos się odbija od jakiejś tam przestrzeni. Tu akurat mamy różne możliwości, bo jest Reverb Generator, możemy dodać samo Echo Generator, możemy dodać inne jeszcze jakieś efekty w tym jednym efekcie, ale ja tutaj skorzystałem tylko z Reverb Generator i poprzesuwałem parę suwaczków i mamy wtedy taki efekt.
And here's a sugar on the cream. He asked me to join his team. I said no and now he's pissy. That's the tea.
I tak wygląda szykowanie efektu Alastora w moim wypadku. Pewnie jeszcze ten efekt podrasuję do przyszłych filmów, natomiast aktualną wersję będziecie mogli sobie pobrać jako projekt. Możecie sobie wtedy odpalić te efekty już przygotowane przeze mnie i się po prostu nagrać Możecie też dostosować ten projekt do swojego głosu, żeby to lepiej brzmiało oczywiście. Link macie w opisie. Następny, moi drodzy, będzie Vox. Vox jest trochę mniej zmodulowany, jak zaraz usłyszycie.
Sporo się zmieniło, od kiedy zniknął. Muszę pokazać światu, że to my tutaj teraz rozdajemy karty. Co ty wyprawiasz, Val? Chyba po niego nie idziesz. Welcome home. I'm gonna make you wish that you'd stayed gone.
Ja nagrywam polskie dubbingi, po choleru on po angielsku śpiewa. I jak widzicie, w tym przykładzie mamy dwie ścieżki. To dlatego, że momentami Vox słychać, że jego głos się zmienia i to też postarałem się odtworzyć jakoś. Bez żadnych efektów brzmi to tak.
Sporo się zmieniło, od kiedy zniknął. Muszę pokazać światu, że to my tutaj teraz rozdajemy karty.
I zaczynamy dodawać efekty, moi drodzy. Pierwszym efektem, który sobie dodamy, będzie oczywiście equalizer. Podobnie jak u Alastora, ściszam sobie trochę dół i podgłaszam nieco, trochę przed takimi bardzo wysokimi dźwiękami, ale same wysokie dźwięki znowu ściszam. Następny lecimy saturation, żeby podkreślić trochę ten głos, żeby był ostrzejszy. Następny jest Freeband Equalizer. Tutaj mocno ściszamy niskie dźwięki, trochę podgłaszamy średnie i mocno podgłaszamy wysokie, o 6. I już mamy efekt taki.
Muszę pokazać światu, że to my tutaj teraz rozdajemy karty.
Starałem się tutaj powoli odtwarzać, jakby Vox brzmiał, jakby był słyszany przez telewizor. Nie wiem, o ile mi wyszedł ten efekt dobrze, ale sam jestem z tego efektu w miarę zadowolony, pewnie też go będę podrasowywał. Ale wracajmy do nadawania efektów. Następny mamy reverb, tutaj kolejne echo sobie dodajemy w takim razie. Następny jest limiter, żeby trochę podgłosić te cichsze fragmenty. Tutaj wiem, że dziwnie to wygląda, bo to jest minus 6, więc wygląda, jakbyśmy ściszali, ale im niżej zejdziemy, tym mocniej będzie podgłaszało właśnie te cichsze dźwięki. I ostatni mamy kompresor, żeby jeszcze upilnować, żeby za głośno nie było. I na końcu wychodzi w takim razie efekt taki.
Muszę pokazać światu, że to my tutaj teraz rozdajemy karty.
Możemy bez reverba też zobaczyć.
Muszę pokazać światu, że to my tutaj teraz rozdajemy karty.
I przyznam, te efekty faktycznie nie są jakieś bardzo intensywne tutaj w tym wypadku. Podkręciłem je dopiero, kiedy są te właśnie fragmenty, gdzie tego Voxa bardziej słychać, te takie charakterystyczne fragmenty, gdzie on faktycznie brzmi, jakby taki był zdeformowany ten głos. I jak ten efekt zrobić, moi drodzy? Wystarczy, że sobie tutaj zerkniemy i wygląda to w sumie podobnie, oprócz tego, że dodałem jeszcze jeden efekt na tą jedną ścieżkę, To jest efekt convolution. Co to robi? Nie wiem. <laughs> Natomiast, kiedy sobie przewiniecie tutaj różne te jakby presety, właśnie model, to wychodzą wam różne takie dziwne dźwięki i kiedy sobie to usłyszymy samo w sobie...
Chyba po niego nie idziesz.
Brzmi, jakby był trochę taki wytłumiony, ale kiedy się doda jeszcze właśnie tą drugą ścieżkę, to wychodzi taki fajny efekt z tego. Bez tego efektu
Chyba po niego nie idziesz.
i z tym efektem.
Chyba po niego nie idziesz.
Brzmi, jakby tak nachodzą na siebie te głosy i wtedy powstaje właśnie takie zniekształcenie fajne. Mi się to podoba i możemy sobie to ustawić, gdzie chcemy. W sumie możemy sobie zrobić tutaj na przykład fragment jakiś taki. Jeszcze do tego możemy krawędzie tutaj złapać i przeciągnąć na boki. To sprawi, że to nagranie tak powoli wejdzie i powoli zejdzie. To znaczy będzie się podgłaszać i ściszać.
Pokazać światu, że to my tutaj teraz rozdajemy karty.
Więc tak brzmi mój Vox. Oczywiście do projektu też będziecie mieli linka w opisie, też będziecie sobie mogli pobrać i też będziecie mogli sobie pobawić się. Ostatni, moi drodzy, jest Robodoktorek. Jeśli nie kojarzycie Robodoktorka, brzmi on dokładnie tak.
Powiedz swoim cycom, żeby przestały mi się patrzeć na oczy!
I tutaj już sprawa się komplikuje, bo mamy już trzy różne ścieżki. Pewnie da się zrobić to bardziej optymalnie w jednej ścieżce, nie zdziwiłbym się. Ale nie wiem, jak to zrobić. Kiedyś może się nauczę. Pewnie jakiś profesjonalista by na mnie nakrzyczał, że tak robię w ten sposób, ale brzmi to, działa to, więc nie narzekam. Zerknijmy na pierwsze nagranie bez żadnych efektów.
Powiedz swoim cycom, żeby przestały mi się patrzeć na oczy!
Oczywiście zwróćmy uwagę, że nie możesz brzmieć jakkolwiek sobie chcesz, kiedy próbujesz naśladować jakąś postać. Te efekty nie sprawią, że będziesz brzmiał dokładnie jak Alastor, dokładnie jak Vox, czy dokładnie jak Robodoktorek. Ważne jest też, żebyś starał się faktycznie naśladować tą postać. Jeśli ja nagram sobie teraz swój normalny głos pod te efekty Robodoktorka, to nie będzie brzmiało dobrze.
Muszę mówić mniej więcej w ten sposób i wtedy wyjdzie dobrze!
Dla porównania pokażę wam, jak to brzmi z normalnym głosem.
I dla porównania pokażę wam, jak to brzmi nie z normalnym za bardzo głosem.
No ale jak ten efekt uzyskać? Na pierwszy ogień mamy saturation, żeby trochę uwydatnić ten głos. Następny mamy equalizer, który jest w cały świat porozrzucany. Następny mamy reverb, ale tym razem dodane jest echo. I tutaj macie zwizualizowane, jak wygląda to echo, ile razy będzie powtórzenie jakby. Następny mamy limiter, tutaj podgłaszamy sobie trochę cichsze elementy. I dodajemy teraz czyli nie echo, tylko reverb tym razem i też mamy zwizualizowany, jak ten głos się odbija mniej więcej. I na końcu mamy ping pong pan. Co to jest za efekt? On sprawia, że dźwięk będzie przeskakiwał ze słuchawki na słuchawkę i możemy sobie ustawić częstotliwość tego. Ja ustawiłem bardzo wysoką, żeby to było słyszalne bardziej, jakby ktoś mówił do wiatraka jakiegoś i to daje taki robotyczny głos dzięki temu.
Powiedz swoim cycom, żeby przestały mi się patrzeć na oczy!
No i dobra, i mamy tą pierwszą ścieżkę w takim razie. To po co nam reszta? A po to, że chcemy sprawić, żeby on brzmiał jeszcze trochę bardziej robotycznie, więc dorzuciłem następną ścieżkę, która ma tutaj podobne efekty. Mamy tutaj saturation, mamy tym razem rea pitch. To jest efekt, który obniża nam głos. I dzięki temu ta ścieżka będzie brzmiała tak.
Powiedz swoim cycom, żeby przestały mi się patrzeć na oczy!
Ta ścieżka odpowiada nam za te niższe dźwięki tego głosu. Dalej mamy equalizer i tutaj faktycznie widać, że te wyższe dźwięki podgłosiłem tutaj. Następny mamy limiter, żeby podgłosić cichsze dźwięki i reverb z dodanym echem, żeby było echo oczywiście na głosie. No i ping pong pan, żeby ten głos się odbijał z lewej na prawą.
Powiedz swoim cycom, żeby przestały mi się patrzeć na oczy!
I ostatnia ścieżka to jest przeciwieństwo tej środkowej. Tutaj ta ścieżka odpowiada za wyższe dźwięki, więc mamy saturation, mamy pitch, ale podgłoszony tym razem o 3 semitones. To są półtony. Dalej mamy equalizer, który jest w ogóle powalony. Niższe dźwięki są zupełnie ściszone, wyższe są stanowczo za mocno podgłoszone. Dalej mamy reverb, oczywiście z dodanym echem, no i ping-pong tradycyjnie, żeby skakało z lewej na prawą.
Powiedz swoim cycom, żeby przestały mi się patrzeć na oczy!
I dzięki temu teraz dodajmy sobie jeszcze ten niższy i one będą teraz razem współgrać.
Powiedz swoim cycom, żeby przestały mi się patrzeć na oczy!
Słychać i niższe, i wyższe jednocześnie. I dzięki temu możemy sobie określić, które dźwięki powinny mieć jakie nałożone efekty. Możemy w ten sposób się też bawić. I jak dodamy sobie tą trzecią, no to nam wyjdzie.
Powiedz swoim cycom, żeby przestały mi się patrzeć na oczy!
Ale w jaki sposób zapisujemy, moi drodzy? Wchodzimy w File, klikamy tutaj Render albo skrót klawiszowy Ctrl Alt R. Tutaj sobie ustawiamy, żeby cały projekt się wyrenderował. Tutaj możemy sobie wybrać, gdzie ma się zapisać. Ja to sobie wybiorę folder nagrania. Tutaj sobie ustawiamy nazwę, jak ma się plik nazywać, no to niech będzie tak. Tutaj ustawiamy sobie z reguły tak, jak mamy ustawione to nasze nagrywanie na mikrofonie, to ustawię sobie to 48 tysięcy. Tutaj wybieramy albo mono, albo stereo.
Raczej wybieramy mono, jeśli nagrywamy sam głos. To resztę możemy ominąć. Tutaj mamy dalej format, w jakim zapisujemy. Ja zapisuję w Wave, ale możecie też zapisać w MP3. Jeszcze tutaj macie do wyboru jakość. Tutaj mogę sobie wybrać 16 bitów i możemy wyrenderować. Tutaj sobie klikamy i to już się nam pokazuje, jak wygląda ta ścieżka wyrenderowana. Na czerwono pokazuje, gdzie było za głośno potencjalnie, ale możemy sobie już zamknąć to okienko i jest git. No i moi drodzy, to by było na tyle. Tak zrobiłem głosy Alastora, Voxa i Robodoktorka. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania co do tego, jak zrobić jakiś konkretny głos, może chcecie, żebym spróbował odtworzyć jakąś konkretną postać z głosu, może chcecie wiedzieć, jak dodać jakieś echo z sali tronowej, albo żeby ktoś brzmiał, jakby był w kosmosie, czyli nie będzie zupełnie brzmiał, bo w kosmosie nie ma dźwięku, ale wiecie, o co mi chodzi. To możecie napisać komentarz, postaram się wam wyjaśnić, jak to zrobić, ale najważniejsze, moi drodzy, jest to, żebyście pobawili się w tym programie, żebyście się pobawili, zobaczyli, który efekt co robi, żebyście sami przejrzeli sobie tą listę, poklikali, poprzesuwali sobie te suwaczki i zobaczyli, co możecie uzyskać. W ten sposób najlepiej jest nauczyć się programu do obróbki audio i to jest duży plus, że ten program jest zupełnie darmowy. Żeby się pobawić też tymi moimi projektami, to podrzucam wam je w opisie, możecie je sobie pobrać i możecie je sobie tam poedytować jak chcecie, nagrać swój własny głos i... No i co, i życzę wam miłej zabawy. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.